No cóż, wiem, o co będą pytania, więc może za dużo mówić nie będę. Ciężko mi racjonalnie ocenić to spotkanie po tym, co wydarzyło się w tej sytuacji, o której Państwo doskonale wiedzą. Emocje są duże, rozczarowanie ogromne. Tym bardziej szkoda mi drużyny, która pracuje, by wywalczyć każdy punkt. Ta sytuacja była kluczowa dla tego, jak możemy oceniać całe spotkanie, przyznał Adrian Siemieniec. Trener Jagiellonii nie miał wątpliwości, że arbiter podjął błędną decyzję, co okazało się decydujące dla losów meczu. Jednocześnie zachowywał spokój, zauważając, że nie ma możliwości naprawy błędu, a Jagiellonia skupi się teraz na kolejnych meczach. Na koniec dodał: jeśli coś jest tak ewidentne i oczywiste, nie będę udawał, że wszystko jest w porządku. Jeśli cała Polska widzi, że musi być czerwona kartka, to trudno mówić, że to nie ma znaczenia. Nie wiem, dlaczego nie było czerwonej.